Piekarnik elektryczny Amica EBI 7932 o szerokości 60 cm i pojemności 53 litrów z linii wzorniczej Integra. Dostosowany został do zabudowy słupkowej. Urządzenie cechuje niskie zużycie energii elektrycznej, zgodnej z standardami klasy A. Prezentowany wyrób odporny jest na korozję oraz zarysowania, w związku z zastosowaniem stali nierdzewnej. Specjalna powłoka iTouch Free eliminuje powstawanie odcisków palców na powierzchni użytkowej urządzenia. Wnętrze komory piekarnika wyposażone jest w stalowe drabinki, które ułatwiają wysuwanie blach oraz zapewniają ich stabilność podczas pieczenia. Załączona termosonda reguluje poziom nagrzania piekarnika oraz kontroluje wewnętrzną temperaturę przyrządzonej potrawy. W drzwi piekarnika wbudowano szybę refleksyjną, która kumuluje ciepło wewnątrz komory, zmniejszając tym samym temperaturę na froncie urządzenia o 15%. Zastosowany panel sterujący z rozbudowanym programatorem sensorowym TPS gwarantuje przejrzystą strukturę menu i czytelną nawigację. Za pomocą chowanych pokręteł użytkownik może dobrać odpowiednią temperaturę pieczenia oraz wybrać jeden z 8 oferowanych trybów pieczenia. Grzałka dolna i górna, grzałka dolna, grzałka górna, super grill, grill, turbo grill, termoobieg plus grzałka dolna, termoobieg. Za utrzymanie czystości piekarnika odpowiadają wbudowane wkłady katalityczne oraz system czyszczenia parowego Steam Clean. Oszczędność czasu zapewnia funkcja szybki nagrzew, która w skuteczny sposób rozgrzewa urządzenie do 150 stopni Celsjusza w zaledwie 4 minuty. Do piekarnika EBI 7932 dołączana jest drabinka suszarnicza oraz dwie blachy do pieczenia, pokryte powłoką non-stick, która skutecznie zapobiega przed przywieraniem tłuszczu.